Panie trenerze, kolejny dobry mecz w wykonaniu naszej drużyny. Niedawno odprawiliśmy z kwitkiem lidera Kosmos Nowotaniec. Dzisiaj gościliśmy lidera również, drużynę z Lubaczowa, której nie udało się u nas wygrać. Wprawdzie passa ośmiu zwycięstw została zakończona, ale dalej jesteśmy bez porażki. Jak to się robi?
Najpiękniejsze w tym zespole jest to, że jak już przeciwnik przejdzie naszą, naszą, naszą linię pomocy, obrony, to na bramce jest jeszcze Darek Półkoszek, który no, jest w fantastycznej dyspozycji. Dzisiaj potwierdził to i obronił karnego, więc no tak jak mówię, jest, jest taki team spirit w drużynie i to daje efekty na boisku fantastyczne.
Super. Za dwa dni czeka drużynę kolejne ciężkie spotkanie, bo gramy finał okręgowego Pucharu Polski. Przeciwnik trzecioligowy, drużyna Karpat Krosno, więc klasyczne derby w Sanoku. Nie martwi się sztab, że troszeczkę mało czasu do tego spotkania, wprawdzie tylko dwa dni. Ale tak samo Karpaty dzisiaj grały swoje spotkanie, więc chyba będą wyrównane szanse, jeśli chodzi o regenerację. I
Ja myślę, że tutaj czynniki motywacyjne i, i fakt, że to są derby i finał zadziała pozytywnie na każdego i tutaj nie, nie obawiamy się o to, że chłopaki przygotują się sami, odpowiednio podejdą do tego meczu, dobrze się zregenerują i jesteśmy naładowani na ten mecz, bo to jest dla nas bardzo ważny mecz i zapraszam wszystkich kibiców na, na to spotkanie, bo podejrzewam, że będzie fantastyczne widowisko.
też na to liczymy. Dziękuję bardzo, panie trenerze.
Dziękuję.
Idziecie jak przysłowiowa burza od początku tej rundy wiosennej. Dzisiaj znowu nie udało się wygrać liderowi u nas na boisku przy ewidentnej twojej pomocy, bo obroniłeś rzut karny. Zresztą wydaje się, że te rzuty karne to taka specjalność chyba naszych sanockich bramkarzy, bo ty bronisz karne, Jaguś, czyli Mateusz Jagniszczak w meczu pucharowym też dał nam zwycięstwo z Kosmosem Nowotaniec, broniąc jedenastki. Jak wy to robicie? Trenujecie ten element, czy to jest siema w genach po prostu?
W genach. Jeszcze trzeba wyczuć, tak? Dużo pomaga to, że wiedziałem, jak strzela, bo już mi kiedyś strzelił, że czeka, co nie?
Mhm.
Więc ja sobie robię ruch w lewo i poszedłem w tą drugą, co nie? No raz mi tak strzelił, że poleciałem właśnie.
Mhm.
Teraz już wiedziałem, że się zatrzymuję, więc obroniłem. Co do, co do treningu tych karnych, no to często tam koledzy sobie o coś grają po te karne.
No i super. Mhm.
Idziemy sobie pobronić tutaj, pośmiać się, tak na koniec treningu już po zawsze. Więc chyba to daje coś. Śmianie, ale, ale idzie.
No to
Wygrywamy, pierwszy remis. Fajnie, że u siebie w końcu to jest zamknięta twierdza, tak trochę można powiedzieć.
mhm.
Co więcej powiedzieć, fajnie, że są punkty, nie musimy patrzeć nigdzie tam na kogoś. Już się nawet góry zbliżamy, ale to małe szanse, co nie?
Ale mieszamy w czołówce, tak jak powiedziałeś, drużyny z tego czuba tabeli mają problemy z nami. Oby tak było do końca. Jeszcze przyjedzie do nas Łańcut, prawda? No zobaczymy, co się wydarzy. No, życzę w imieniu swoim i pewnie kibiców, żeby karnych nie trzeba było bronić, żeby zawsze było do przodu. No i powodzenia już w najbliższym meczu wtorkowym, derbowym meczu.
Bo jeszcze derby teraz, więc zapraszamy wszystkich. Na pewno będzie świetne widowisko.
Dzięki bardzo. Dzięki.
Dziękuję bardzo.